Właśnie się dowiedziałem, że ekstra kilogram w Cebu Pacific kosztuje 400 peso. A jak się o tym dowiedziałem? No bo mieliśmy nadbagaż 3 czy 4 kg, za które musieliśmy dopłacić. Ale to jest nic, słuchajcie. Wczoraj wieczorem pakując się, w końcu zważyliśmy nasze walizki i musieliśmy wypakować jeszcze 5 dodatkowych kilogramów.
Poland.
Tak, i jedziemy, lecimy do Polski. Ja nazywam się Rafał Baran, a to jest Życie na Filipinach. Zaczynajmy! Emi, ale co musimy powiedzieć? Musimy powiedzieć coś bardzo ważnego, tak?
Tak, moja roller skate i factory shopa.
Że... No tak. I jeszcze dodatkowo, że jeżeli...
I make-up.
No, ale jeżeli was interesuje życie na Filipinach, to musicie zasubskrybować ten kanał, bo was to nic nie kosztuje, a nam to sprawi ogromną przyjemność. Zaczynajmy.
Jestem mamuś.
Mamuś?
Tak.
Witamy was w Manili. Tak, słuchajcie, dolecieliśmy. Lot był naprawdę bardzo przyjemny. Trwał jakieś... Ogólnie było powiedziane, że godzina i 5 minut, ale to było z lądowaniem, troszeczkę dłużej trwało parkowanie tego wszystkiego, bo się okazało, że nie ma na nas miejsca, więc musieliśmy trochę poczekać w tym, ale nam się nie spieszy, bo mamy teraz jeszcze pół dnia w Manili, tak, Emi?
Tak.
No. Tak, idziemy odebrać nasze bagaże i musimy je oddać do przechowalni. I pojedziemy sobie do centrum handlowego, zjeść sobie jakiś obiad, może jeszcze coś tam kupić, na pewno też wam pokażemy, co będziemy tam robić i później już na spokojnie możemy czekać na nasz lot do Dubaju. Dla Christine to będzie pierwszy raz w Dubaju. First time in Dubai for you, yeah?
Tak, i to nawet tranzytem pierwszy raz. Bo zawsze lataliśmy przez Katar. Przez Katar. To tak, zawsze lataliśmy przez Katar. Albo przez Chiny. O, właśnie, albo przez Chiny. Dobra, jedziemy dalej. Zapomniałem wam powiedzieć o najważniejszym. Moja żona jest tak zdolna, że wygrała konkurs w Cebu Pacific. W Cebu Pacific podczas lotów czasami są organizowane różnego rodzaju konkursy. Na przykład kto odpowie pierwszy na jakieś tam pytanie, podniesie rękę i odpowie poprawnie, wygrywa plastikową torebkę taką małą. No i moja żona jest tak zdolna, że odpowiedziała, bo pytanie brzmiało, jakie są, wymień dwie postacie z filmu Frozen. Bardzo znana postać i bardzo znana bajka, bo ja już ją oglądałem jakieś pewnie z 5000 razy razem z Emilią i moja żona tak samo, więc znamy wszystkie postacie na pamięć. Ale torebkę plastikową mamy. Bagaże już oddane i słuchajcie, to kosztuje trochę sporo, bo jest limit na 4 godziny za 250 peso za bagaż, ale my potrzebujemy tak na 5-6 godzin niestety i to już trzeba płacić za 24 godziny, więc to się płaci 350 peso za 24 godziny i mieliśmy 4 bagaże do oddania, więc no możecie sobie wyliczyć, ile to wyszło. Trochę więcej niż myślałem, ale no nie ma innej opcji, bo po prostu i tak to nas taniej wychodzi niż hotel, a no z tymi bagażami nie będziemy się pchali do centrum handlowego. Więc to się udało załatwić. Oczywiście na aplikacji Grab już czekamy na taksówkę. Będzie tutaj za dosłownie 5 minut i jedziemy prosto do Mall of Asia, czyli chyba jednego z największych centrów handlowych w Manili. No nie wiem, które teraz jest największe, ale tam mamy tylko i wyłącznie 3,5 kilometra, więc pewnie w tym ruchu ulicznym to będzie jakieś 45 minut. Zobaczymy. A dziewczyny siedzą i odpoczywają w tych samych strojach. Naprawdę fajnie wyglądają. Jakby ktoś chciał zobaczyć, jak wygląda Manila, to mniej więcej to jest tak, przed lotniskiem. Ogólnie jest straszna duchota, spore zamieszanie, samochody przyjeżdżają, odjeżdżają. No to nie jest to, co w Krakowie. Tutaj jest to po prostu na skalę, nie wiem, 10 razy większą, 100 razy większą. O tych samochodów jest multum i połowa tych ludzi tutaj tak naprawdę czeka na swojego Graba albo na jakąś inną, taką jakąś taksówkę. No, my też czekamy na naszą.
No i witamy Was już w Mall of Asia. Tak, jesteśmy chyba w jednym z największych centrów handlowych, o ile Christine mówi prawdę. I rzeczywiście wygląda to po prostu ogromnie. Muszę to sprawdzić na internecie, czy rzeczywiście to jest takie największe centrum handlowe tutaj, ale byliśmy tutaj już kilka razy. Tylko że zawsze z każdej jakiejś innej strony wchodziliśmy. Ale muszę wam powiedzieć, że trafiliśmy na naprawdę nietypowego kierowcę Graba. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło, że w samochodzie dosłownie tak śmierdziało papierosami. Co nie było napisane, ale nie wystawiłem jeszcze jednej gwiazdki i chyba nie wystawię, bo może każdy może mieć zły dzień i sobie po prostu wyskoczyć na papierosa i podejrzewam, że on na pewno wyskoczył na papierosa albo na całą paczkę dosłownie przed tym, jak wsiedliśmy do taksówki. I naprawdę ciężko się jechało. Powiem wam, że naprawdę ciężko się jechało. Christine praktycznie ze łzami w oczach, bo aż tak było nieprzyjemnie niestety. Dobra, idziemy coś tutaj pooglądać, zobaczyć, co jest grane. Mamy 4 godzinki przynajmniej, więc zaraz się coś dowiemy. Idziemy chyba pierwsze coś zjeść. We going in first, yeah? Okay, perfect. Jedzonko. No i słuchajcie, jesteśmy na jedzonku. Spory tutaj jest wybór, ale poszliśmy w filipińskie jedzenie. Czyli kare kare. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jest ten oczywiście świniak z rusztu, czyli lechon, zupka jakaś, jakieś takie dodatki. Cały taki zestaw kosztował 450 peso, to nie jest mało w sumie, no ale to jest Manila, Mall of Asia, więc ceny są takie. Plus jeszcze dwa dodatkowe jakieś soki. No nic, no, takie jedzenie, takie powiedzmy filipińskie, no bo przez następne 2 miesiące nie będziemy raczej jedli niczego filipińskiego. Wzięliśmy ten zestaw tak naprawdę na spróbowanie, bo to bardziej Christine zależało oczywiście na tym jedzeniu, a powiem wam, że ja pewnie i tak sobie jeszcze coś kupię za chwilkę, coś jeszcze innego, żeby tak sobie dojeść jeszcze przed lotniskiem, no bo tutaj będziemy przez kolejne 4 godziny. Emilia już oczywiście poznała to centrum i przypomniała sobie, że tutaj, jak ostatni raz byliśmy w Manili, to tutaj było przecież to cała ta fabryka tego kleju i tych innych rzeczy. Pamiętacie, jak byliśmy ostatnio parę miesięcy temu w Manili, to dokładnie w tym samym centrum wylądowaliśmy. Ja jakoś nie wiem, w ogóle nie skojarzyłem tego, ale dokładnie jesteśmy w tym samym miejscu, w tym samym food courcie, czyli w tym samym rejonie restauracji, tylko że w innej restauracji tym razem. Znalazłem taki sklep z kanapkami i pójdę w jedną kanapkę, taką chyba jedną z najlepszych tutaj. Dosłownie ze wszystkim. Chcę zobaczyć, jaka to będzie wielkość tego, bo nigdy czegoś takiego nie jadłem w Manili, a ciekawy jestem po prostu, czy to będzie taki europejski smak jak normalnie, bo ciężko ogólnie czymś takim na Filipinach. No ale ogólnie mają tutaj dużo różnych dziwnych rzeczy do sprzedaży. Jakieś takie limitowane sody. Nie wiem, czy to jest tylko robione pod nich. O, tutaj macie. Czy też nie? No ale zobaczymy. Zaraz kanapka będzie gotowa, to wam pokażę, jak wygląda. Sam jestem ciekawy. Bo Christine tam to w zasadzie pewnie skończy już sobie na spokojnie, a ja tylko chciałem tak spróbować to, co ona ma.
No dobra, słuchajcie, kanapka przyszła. Powiem wam szczerze, że więcej jest trochę pieczywa, jak widzicie, niż tych dodatków w środku, ale już ugryzłem sobie i sosik jest naprawdę niezły, ale no następnym razem nie dałbym za to 320 peso. Ale naprawdę dobra. Trochę to napompowane jest, ale daje radę. Nie wiem, czy to po mnie widać, ale już słuchajcie, naprawdę jestem wykończony. Zresztą chyba po wszystkich nas widać zmęczenie. Jesteśmy już chyba trzecią godzinę w centrum handlowym i w końcu zatrzymaliśmy się w Mary Grace, takiej sieciówce, żeby coś zjeść. Już wam pokażę co. Co to masz, misiaczku? Truskawkowy tort. Tak? Dobry? A co to masz tutaj? A to muszę spróbować. No kurczę, dobre. I takie nawet tak jakby powiedziałbym wiśniowa iced tea, ale nie jest taka mega słodka. A to co to jest? Peach. Oh, Emmy is better because it's not so sweet. Twoje jest, yours is more sweet. Krystynie jest bardziej słodkie te brzoskwinia. Yeah? It's much, much better. A to jest tak jakby cherry? A, raspberry. Okej, dobra. A ja mam, słuchajcie, taką kawę. To jest kawa americano. Misiu, poczekaj chwileczkę.
This a raspberry like in Daddy Kambabcha's farm?
Tak, takie. Truskawka?
Musabka?
A, malina! Sorry, <laughs> raspberry. Dobra, już jestem naprawdę zmęczony. Ale zatrzymaliśmy się tutaj, przynajmniej mogę sobie teraz podładować telefon, bo już mi bateria pada. I wypić, to jest americano, tylko z czymś tam, jakimiś dodatkami na zimno. Tak jak zresztą wam już mówiłem w ostatnich odcinkach, przerzuciłem się na kawę na zimno. Tylko w pracy piję rano jedną kawę na ciepło, a reszta to już jest na zimno. Ale bardzo fajna restauracja. Ceny oczywiście kosmos, jak to we wszystkich Mary Grace, ale jest przynajmniej gdzie siąść, mają Wi-Fi i możemy sobie naprawdę z godzinkę odpocząć i pewnie jeszcze z godzinkę gdzieś tutaj sobie pochodzimy i później już się powoli będziemy zbierać na lotnisko. Jeżeli kolejnym razem będę leciał do Manili i będę chciał z torbą podróżną i z moim plecakiem chodzić po centrum handlowym, to przypomnijcie mi o tym, bo po prostu to jest nieporozumienie. W tym Mall of Asia jest tyle przejść różnych i za każdym razem musimy tą torbę otwierać, tak samo musimy mój plecak otwierać i pokazywać wszystko, co tam mamy. Robiliśmy to dzisiaj już z 15 razy i podejrzewam, żebyśmy to robili dużo mniej, tylko że my w ogóle nie wiemy, gdzie co jest w tym Mall of Asia i tak po prostu chodzimy jak głupki po prostu z jednej strony na drugą, żeby cokolwiek znaleźć, żeby cokolwiek kupić. No więc masakra.
Mami! My już jesteśmy z powrotem na lotnisku, właśnie odebraliśmy nasze bagaże. Ogólnie małe przepakowanie właśnie Krystyna organizuje, tak żeby to się wszystko zmieściło, a Emilia sobie siedzi na bagażach. <laughs> Siedzi na bagażach. Przespała się w taksówce dosłownie 25 minut i nagle nowonarodzona. Zaczynamy zabawę. Co? Co? <laughs>
I say the Philippines now.
Tak, tak. I teraz chcę się bawić lipstickiem. To już później, dobra? Dobra? No.
That's why
Przepakowujemy się, idziemy na bramki oddać bagaż. Mamy jakieś 4,5 godziny do wylotu, ale spokojnie, spokojnie. My sobie siądziemy, tam już odpoczniemy. Wtedy najprawdopodobniej Emilię położymy, żeby w ogóle położyła się już spać, żeby przestała nam tutaj harcować. Uff, naprawdę, długi dzień.
that does here.
No, co?
Right here in the
No widzę, no. Na bagażach siedzisz jak zawsze. Ma przynajmniej zabawę, nieźle jest.
yes.
I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, ja wiem, że ten filmik jest tak nagrywany całkowicie chaotycznie, ponieważ podróżowanie z całą rodziną nie jest proste, a nagrywanie wtedy to już jest w ogóle graniczy tak naprawdę z cudem. Czekamy już pod bramką Emirates. No i oczywiście jak zawsze wyszła fajna sytuacja. Ja zawsze mam takie fajne sytuacje i pomyślałem inaczej niż wszyscy, a okazało się coś innego. Zobaczcie zresztą. To wszystko, co tutaj widzicie i jeszcze tutaj, to jest kolejka do bramki Emirates, którą dopiero otwierają za jakieś 15 minut. I pomyślałem sobie oczywiście, że przyjadę wcześniej, 4 godziny wcześniej i nie będzie kolejki i pewnie każdy Filipińczyk tak samo pomyślał jak ja i też przyjechał 4 godziny wcześniej i co niektórzy nawet sobie pobrali krzesełka, bo tam nie wiem, czy widzicie pana, ale taki siedzi na krzesełku już nawet swoim przenośnym, więc chyba lata często do Dubaju. No nic, no będziemy chyba stali w kolejce, no chyba że się okaże, bo bardzo często nam wcześniej się udawało, tak, że była po prostu otwarta osobna kolejka jakby dla osób z dziećmi małymi. No Emilia jest jakby nie było małym dzieckiem, przynajmniej ja zawsze ją traktuję jako małą dziewczynkę, więc może by się udało, żebyśmy weszli w taką kolejkę, ale to jeszcze czas pokaże, jak dopiero bramki otworzą, co się dzieje. Na razie czekamy. A dziewczyny poszły jeszcze opakować nasze walizki. O. Emi! Hej!
Jesteśmy wreszcie już przed bramką. Ale słuchajcie, to co się tutaj działo, to po prostu jakaś masakra. Naprawdę pierwszy raz coś takiego, z czymś takim miałem styczność. Ogólnie od godziny 18:30 do godziny 22 chyba 20 staliśmy, żeby oddać bagaż i przechodziliśmy przez biuro imigracyjne. Czuję się, jakby w ogóle coś lepkiego się na mnie wylało i wszystko było na mojej skórze. Po prostu już jestem tak przemęczony, tak spocony. Wszyscy ogólnie jesteśmy tak zmęczeni, ale pierwszy raz w sumie lecimy chyba Emirates, z tego co pamiętam, i pierwszy raz naprawdę tyle czekaliśmy, żeby oddać bagaż. Ogólne zamieszanie, które tam się działo. Myślałem, że tego typu linie lotnicze raczej są takie bardziej zorganizowane i walczą o tak naprawdę jakieś tam wysokie pozycje w rankingu linii lotniczych, a okazało się, że jest, no nie wiem, może to akurat głupi przypadek, ale bardzo późno bramki zostały otwarte. Ogólnie zamieszanie, bo nie wiadomo, w której linii trzeba stać, nikt tego jakoś nie byłby w stanie zorganizować. Odprawianie jednej osoby, po prostu nadawanie bagażu trwało wieki. Naprawdę, słuchajcie, wieki. Ja podejrzewam, że do teraz jeszcze ludzie stoją na ten lot przed bramkami i w kolejce, bo nam się i tak jakoś tam udało, że później na początku niby była kolejka dla dzieci, później nie było kolejki dla dzieci, później znowu była kolejka dla dzieci i nam się jakoś tak udało wbić. Ale to jeszcze nie wszystko, słuchajcie. Moja żona, pomimo tego, że miała czas, no miała multum czasu, zapomniała zrobić e-travela. E-travel to jest taka filipińska aplikacja, gdzie trzeba się zarejestrować, zamówić wszystkie dane i tak, wpisać wszystkie dane lotów i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście na imigracyjnym przechodzimy ze wszystkimi dokumentami, ze wszystkimi tymi rzeczami i ona tego nie ma. Ja byłem przekonany, że to ma, no ale tego nie ma i musiała to na miejscu jeszcze załatwiać, więc jeszcze czekaliśmy na to dodatkowo dosyć długo, żeby to wszystko wypełniła. Ale się udało i przeszliśmy przez też imigracyjny. Co jeszcze z ciekawostek, myślałem, że ja będę musiał zapłacić podatek wyjazdowy. O tym podatku to może wam później powiem coś troszkę więcej, ale tylko i wyłącznie Christine musiała zapłacić i to było około 1600 peso za to, że jedzie na wakacje. My nie musieliśmy, bo mamy polskie paszporty. Ale temat tego to poruszę jeszcze na pewno w osobnym odcinku, bo chcę się więcej na ten temat dowiedzieć, jak to z prawnego punktu wygląda i dlaczego tak w ogóle jest na Filipinach. A teraz czekamy, mamy jeszcze 30 minut do odprawy. Mieliśmy mieć tyle czasu, że zacznę w ogóle ten filmik montować, ale się nie udało. Pomimo tego, że naprawdę jestem mega zmęczony, cieszę się, że lecimy i chyba czuję w końcu to taką adrenalinę tego, że za niedługo już będziemy w Polsce.
Ale jestem zmęczony, ja chcę iść spać. Oczy mi się normalnie zamykają, Christine to już chyba idzie z zamkniętymi oczami, a Emilia by się jeszcze bawiła. Coś nowego.
We are going to Poland. Poland.
<laughs> Yeah. Emi, no. We no, no, no. Yeah, next time. Emi.
Tak.
Bye.
Idziemy do jeden flya i do Krakowa.
Tak, i do Krakowa. Jeszcze jeden lot.
Habibi, I'm in Dubai. Where are you?
No więc tak, moi mili, jesteśmy już w Dubaju. No, podróż minęła całkiem spoko. 8 godzin lotu to nie jest jakoś najgorzej pomiędzy Manilą a Dubajem. Naprawdę było fajnie. Wydaje mi się, że osobiście uwielbiam tego typu loty. Nie są za długie, nie są zbyt krótkie i można się wyspać, można coś zjeść, można naprawdę sobie, no może nie powiem, że odpocząć, bo samolotami to się raczej mało co odpoczywa latając, ale było przyjemnie. Dziewczyny w tym momencie poszły oczywiście na sklepy, bo mamy jeszcze niecałą godzinę czasu do boardingu, do otwarcia bramek, żebyśmy mogli lecieć już bezpośrednio do Krakowa. Lotnisko w Dubaju, no jak każde lotnisko, żyje nawet w nocy i tutaj nic się nie zmieniło. Co prawda w Dubaju jest godzina 5:30 rano, więc znowu nie aż taki środek nocy, ale jest przyjemnie. Ja właśnie sobie zamówiłem moją kawkę, bo kawkę potrzebuję i będziemy się szykować do kolejnego lotu. Muszę Wam jeszcze jedno powiedzieć. Przed tym lotem do Polski myślałem, że przygotuję taki naprawdę mega, mega fajny filmik z różnego rodzaju ujęciami, że będę sobie chodził po lotnisku, jakieś tam rzeczy specjalnie nagrywał, żeby ten film fajnie był zmontowany. Taki, wiecie, taki naprawdę fajny, pokazowy filmik z fajnym montażem, że spędzę nad tym naprawdę bardzo dużo czasu, ale później sobie przypomniałem, że ja lecę z rodziną. I naprawdę <laughs> bardzo ciężko jest wyciągnąć kamerę w niektórych momentach, kiedy akurat fajne by były ujęcia. Jeszcze jak pcha się ze sobą bagaże, na których siedzi Emilia, Nie, albo coś Christine potrzebuje, albo Emilia coś potrzebuje. Naprawdę, no pewnie wyjdzie jak zawsze. Niestety, tak jak nagrywamy rodzinnie, ale mam nadzieję, że tak się będzie wam podobało.
I'm driving. Our fruit center. Got Polish.
Misiu, hej. Polish?
Yeah, name right there.
Speak Polish?
Yeah. Like that.
<laughs> Like me. You speak Polish also?
Yeah.
Emi, jakie?
Dobre.
Dobre? No to super. Co masz? Jajeczko, hot doga i ziemniaczki, tak?
Tak.
No i jeszcze
To jest frytki.
frytki. A frytki, no tak, przepraszam. A mamusia co ma? No coś innego.
Tomato something.
Tomato są coś tak. I tatuś też. Emi, we are in Kraków. Hey. Excited? Śpiąca?
It's raining, Emmy.
And it's raining, look. Zobacz.
Instruments, and their animals are kindly requested to collect them from in front of the lift, next to the lost luggage office.
No więc słuchajcie, moi drodzy, w końcu jesteśmy w Polsce. Tak, tak, jesteśmy, przylecieliśmy, naprawdę sporo emocji było. Niestety nie nagrywałem tego już, tych emocji. Wytłumaczę wam z jakiego powodu. Z bardzo prostego. Znowu zniszczyli nam dwa bagaże. Jeden bagaż był reklamowany, drugi niestety nie może być reklamowany, bo za zgniecienie bagażu się nie ma reklamacji. No muszę poczytać więcej na ten temat, to jest wszystko tak na bieżąco. Później się okazało, że była ogromna kolejka w imigracyjnym i samo wyjście, od wyjścia z samolotu do wyjścia z lotniska trwało jakieś 2 godziny dla nas. Więc jesteśmy zmęczeni, ale jesteśmy szczęśliwi. Ja dziękuję wam, że oglądaliście ten filmik. Dajcie mi znać, jak wam się podobało. Mam nadzieję, że udało mi się to nagrać w jakiś taki bardzo fajny sposób. A teraz już idę spędzić ten czas z rodziną i nadrobić ostatni rok. Dziękuję za oglądanie, czekam na wasze komentarze. Widzimy się za kilka dni już z Polski. Pozdrawiam.